Poranek w Kromce Słowa. Posłuchajmy dzisiaj słów z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat 2. Stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci, nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. Herod miał już wszystko wymyślone. Już miał gotowy plan, wydawał dyrektywy tym, którzy mieli w jego imieniu wykonać jego plany. I nagle któryś z tych punktów jego strategii, jego pomysłu nie wypala. Zawodzi. Herod wpada w straszny gniew. W naszym życiu też tak się zdarza, że mamy już wszystko w najdrobniejszych szczegółach zaplanowane, dopracowane. Skoro mamy już taki szczegółowy plan działania, bardzo przywiązujemy się do oczekiwanych efektów. Angażujemy wtedy nasze uczucia, nasz rozum, naszą wyobraźnię. I gdy w takiej sytuacji coś pokrzyżuje nasze plany, wtedy może człowieka ogarnąć wściekłość. Może ogarnąć człowieka złość, irytacja, albo przynajmniej frustracja. Siostra Jadwiga Skudro, gdy wyjeżdżała z klasztoru na rekolekcję domowego kościoła, to często przełożonej powtarzała: Hela, do zobaczenia za tydzień albo w niebie. Tego się należy trzymać. Oczywiście planować, ale naprawdę w wolności powierzać te plany, te swoje plany Bożej Opatrzności. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Dobrego dnia.